W dzisiejszym wydaniu będziemy z kamerą na oświęcimskiej gali biznesu, zapowiemy kolarski wyścig kurierów karpackich, który przejedzie przez Oświęcim, porozmawiamy o kolejnych sukcesach oświęcimskich tancerzy, a także poinformujemy o nowej agendzie pocztowej na osiedlu Chemików. Już po raz drugi w gościnnych progach Muzeum Zamek odbyła się gala biznesu, na której nagradzane są wyróżniające się firmy.
Cieszę się bardzo, że kolejna gala biznesu właśnie ma miejsce. Myślę, że to już się wpisze w tradycję oświęcimską, że gala biznesu będzie właśnie też okazją i spotkania przedsiębiorców, i docenienia tych, którzy osiągają swoje sukcesy przez wiele, wiele lat, ale też i tych, którzy właśnie zrealizowali bardzo fajne, ciekawe inwestycje. Niekiedy te małe, ale niekiedy też te bardzo duże.
Kapituła przyznała trzy nagrody w kategorii Laur Biznesu. Otrzymały je Hemont, Nikromet i Międzynarodowy Dom Spotkań Młodzieży.
No, jesteśmy ogromnie zaskoczeni, ponieważ my zajmujemy się pracą, tym, żeby mieć pracę, firma, żeby miała zajęcie. Natomiast nigdy nie patrzymy na to, że ktoś tam z boku patrzy, chcąc nas wyróżnić, zauważa to, co robimy. No jak na Oświęcim Hemont działa nie tylko w mieście, ale również i poza miastem, w kraju, za granicą. Więc tym bardziej cieszymy się, że ktoś nas dojrzał, zauważył i docenił nasz wysiłek.
Ja myślę, że dla biznesu jest to szczęśliwy dzień. Każdy prowadzący działalność cieszy się z takich dni, kiedy jest doceniony za aktywność, za inwestycje, za zaangażowanie, ogólnie za swoją pracę. Myślę, że <laughs> trudno wyliczyć dużo takich dni w życiu w prowadzonym biznesie, więc no szczególnie cieszymy się, jeśli pamięta się właśnie o przedsiębiorcach, którzy ciężko pracują w swoich zawodach.
To myślę, że tylko pozornie może być wrażenie, że jestem z innej bajki, reprezentując instytucję edukacyjną. Czuję się oczywiście zaszczycony wyróżnieniem, ale jest to wyróżnienie dla wyjątkowych pracowników i myślę, że to jest też jakieś ukoronowanie trzydziestu lat działalności domu. Styk między biznesem a kulturą i działaniami obywatelskimi wymaga bardzo szerokich działań, jeśli ma być realizowana misja takiej instytucji jak Międzynarodowy Dom Spotkań Młodzieży. I w tych kategoriach mam poczucie olbrzymiej satysfakcji i wdzięczności dla wszystkich tych, którzy wspierają nasze działania, a więc na poziomie samorządu miejskiego, powiatowego i Urzędu Marszałkowskiego, jak również lokalnego biznesu. Wdzięczność do firm OMAK, dla pana Tadeusza i Łukasza Dziędziela, dla firmy Enco, Plantpol i wielu mniejszych firm, które podejmują wyzwania i propozycje Domu Spotkań Młodzieży.
W jakimś stopniu realizując te działania obywatelskie, które nie bylibyśmy w stanie zrobić w ramach naszej działalności gospodarczej.
Za top inwestycje uznano Alupol Films.
Nieskromnie powiem, że wydając sto pięćdziesiąt milionów na inwestycje w Oświęcimiu, spodziewaliśmy się, że przy okazji takiej organizacji, takiej gali z rozdaniem nagród będziemy w jakiś sposób wyróżnieni. Niekoniecznie spodziewaliśmy się, że będzie to może pierwsze miejsce, biorąc pod uwagę, że w naszym sąsiedztwie jest firma Synthos. Niemniej jednak czujemy się bardzo mocno wyróżnieni. Cieszymy się, że możemy znaleźć się w tak znacznym towarzystwie wśród wszystkich ważnych osób w Oświęcimiu. I, i naprawdę myślę, że to będzie procentować na przyszłość. Wszystkie relacje, które tutaj się nawiążą po to, żeby na przyszłość jeszcze mocniej móc budować te więzi między partnerami biznesowymi i dalszy rozwój firmy.
No, od kilku lat obserwujemy taką wzmożoną aktywność przedsiębiorców. Te inwestycje, które są, czy były, czy są realizowane w przestrzeni miasta Oświęcim, są widoczne. One zmieniają zarówno też wizerunek, obraz, krajobraz naszego miasta, ale przede wszystkim właśnie tworzą nowe miejsca pracy, powodują rozwój firm, stabilizują te firmy, nie? Budują jej jak gdyby przyszłość. Tak? Więc jest to generalnie działanie takie, które z naszej strony ma docenić właśnie te firmy, tych przedsiębiorców, którzy takie działania podejmują i te wyzwania realizują. W przestrzeni miasta bardzo dużo się dzieje, czy to w zakresie inwestycji produkcyjnych, czy inwestycji usługowych, czy inwestycji hotelowych, branży turystycznej. Więc cieszy mnie to, że, że właśnie ta różnorodność to jest też, nie profilujemy się tylko w jednym kierunku, ale budujemy Oświęcim właśnie w sposób zróżnicowany, można powiedzieć na swój sposób też zrównoważony w różnych obszarach.
Inwestycjami roku zostały A Z Nieruchomości Anna Dziwak, Zbigniew Rębiesa, Fingerbau, Synthos Dwory, Park Shop Oświęcim i restauracja La Rosa.
Niekiedy to potrzeba, żeby człowieka ktoś docenił i powiedział, że jest ok, rób tak dalej. E, od dwa tysiące trzeciego roku, czyli jest to prawie czternaście lat, cały czas staramy się brnąć do przodu e, i rozbudowywać. Mamy fajną, e, mamy fajny zespół, e, dynamiczny, prężny i cały czas brniemy do przodu.
Czym dla pana jest dzisiejsze wyróżnienie? Czym dla firmy jest?
Wielkim zaskoczeniem przede wszystkim, ale także wyzwaniem, które odpowiada na nasze także zobowiązanie takie społeczne. Dzisiaj to wystąpienie pana dyrektora Szustera dotyczące tego domu spotkań młodzieży naprawdę wywierało wrażenie i uważam, że naprawdę biznes to nie tylko pieniądze, to jednak coś znacznie większego.
E, Ta nagroda jest dla mnie bardzo dużym wyróżnieniem, uznaniem ziemi oświęcimskiej za to, że pojawiliśmy się e, z naszą inwestycją, z której jesteśmy bardzo zadowoleni.
Dla nas firm, dla naszej firmy firmy wyróżnienie jest bardzo istotne, ponieważ nasza pierwsza realizacja już doceniona. Na rynku inwestycyjnym znajdujemy się dopiero drugi rok. Pierwsza inwestycja już w takim wybitnym gronie, tak, bo sami duzi i my jest dla nas zachętą do dalszego działania. Mamy kolejne inwestycje w planie. Oczywiście w mieście Oświęcim mamy grunty. Myślę, że to nie jest nasz koniec.
Gala biznesu jest również świetną okazją, by promować nowe inwestycje i integrować oświęcimskie środowisko biznesowe.
Staramy się tworzyć dobry klimat. Myślę, że to dzisiejsze spotkanie jest też tego dowodem, że przedsiębiorcy, którzy tutaj są, też potrzebują czegoś takiego, żeby być dowartościowanym, żeby być właśnie zauważalnym i wspartym właśnie przy, czy przez samorząd, czy przez kapitułę, e, gdyż to też jest taka forma pewnej integracji środowiska gospodarczego w Oświęcimiu. Prze, przez wiele lat to każdy z nich prowadził indywidualną oczywiście działalność, a staramy się w ten sposób poprzez właśnie organizację gali biznesu tworzyć taką płaszczyznę, taką platformę też wymiany i poglądów, i dyskusji.
W Galerii Książki w Oświęcimiu odbyła się prezentacja karpackiego wyścigu kurierów do lat dwudziestu trzech U C I Europe Tour dwa tysiące siedemnaście. Barwny międzynarodowy peleton przejedzie również przez Oświęcim. Meta pierwszego etapu przewidziana jest trzydziestego kwietnia około szesnastej na rynku, a start drugiego etapu na pierwszego maja około dziesiątej pięćdziesiąt. Tegoroczna edycja wyścigu rozpocznie się dwudziestego dziewiątego kwietnia w Tarnowie, a zakończy drugiego maja w węgierskim mieście Papa. Prolog wyścigu zaplanowany jest w Tarnowie, a start imprezy w Nowym Sączu, skąd rowerzyści będą musieli pokonać stusześćdziesięciokilometrową trasę do Oświęcimia. Potem sto czterdzieści kilometrów z Oświęcimia do Jabłonki. Ostatniego dnia kolarze ścigać się będą na Węgrzech. Start wyznaczono w Veszprem, natomiast metę w mieście Papa. Kolarze będą mieli do przejechania sto pięćdziesiąt kilometrów. Wyścig jest poświęcony pamięci kurierów Polskiego Państwa Podziemnego. W międzynarodowej imprezie wezmą udział trzydzieści trzy ekipy z dziewiętnastu krajów. Kolejne sukcesy mają na swoim koncie formacje taneczne działające w Oświęcimskim Centrum Kultury.
Były to trzecie Mistrzostwa Polski Cheerleaders organizowane przez Polską Federację Tańca w Sosnowcu.
Tak, zdobyłyśmy pierwsze miejsce, tytuł Mistrza Polski.
To sukcesy formacji tanecznej Kontra. Na tych samych mistrzostwach najlepszy okazał się także duet z Kontry.
Znaczy no ze mną i z koleżanką Iwoną Bryzek zdobyłyśmy mistrza Polski w duecie.
Sukcesy formacja zawdzięcza ciężkiej pracy.
No, dużo. Ćwiczyliśmy systematycznie, jeszcze w domu każdy ćwiczył. No, czasami było ciężko, ale daliśmy radę.
Choreografem i trenerem formacji Kontra, podobnie jak formacji Elit, jest Paweł Kaźnica. Tę drugą formację przygotowywuje obecnie wspólnie z Dorotą Kapustą.
Ja tutaj Pawłowi pomagam trenować formację. Nie jestem, powiedzmy, trenerem, ale jestem asystentem trenera. Razem z Pawłem tutaj próbujemy podnosić kwalifikacje tancerzy. Jestem byłą tancerką, tańczyłam w elicie, którą Paweł wcześniej prowadził. No i myślę, że, że tyle.
W dwójkę stworzyliśmy tą choreografię. Tyle możemy się, tyle się możemy poszczycić, że w dwójkę, w dwójkę stworzyliśmy raz z jedną e, panią, która jest z Niemiec, Franziska Becker. Ona jest też autorem tej choreografii.
I tej choreografii formacja zawdzięcza swój kolejny sukces.
Wróciliśmy teraz z Radom Open. Był to turniej, na który pojechaliśmy po raz drugi, no i wróciliśmy z drugim miejscem.
Wystąpiło osiem formacji, z tym cztery formacje przyjechały z Austrii, były trzy formacje z Polski, byliśmy my, C M G i Spin. E, możemy się pochwalić, myślę, że dla nas to jest jakiś tam kolejny poziom podniesiony. Pokonaliśmy aktualnie mistrzów Polski e, formacji tanecznych F T S, czyli formację C M G z Radomia. Tytuł choreografii jest The Days of the Battle, czyli Dzień Bitwy. Nowa muzyka, nowa siła, nowe elementy, cięższe elementy, o wiele trudniejsza choreografia, więc też było dużo zmagań pod kątem wyćwiczenia, żeby te osiem par, które tańczą, zatańczyli to synchronicznie.
Myślę, że jest ta choreografia bardziej dynamiczna i taka bardziej pociągająca niż poprzednia, ale no wiadomo, jest nowa, więc jest troszkę trudna, ale dajemy radę.
Jest, jest wiele figur, które no, powinny się podobać publiczności, wiele trudniejszych od, od poprzedniej choreografii.
Plany. Za dwa tygodnie wyjazd do Wiednia na kolejny międzynarodowy turniej. Będziemy też się tam rywalizować z, z austriackimi z formacjami. No miejmy nadzieję, że wyjdzie jak najlepiej. Chcielibyśmy, żeby to wyszło, a tak naprawdę największym wyjazdem formacji na te, na, w tym roku jest to Blackpool Dance Festival. Jest to w, w Anglii, jest to najstarszy turniej na świecie, jest to dziewięćdziesiąta druga edycja teraz.
Turnieju zjeżdżają się najlepsze formacje, najlepsze pary taneczne, zawodowcy, amatorzy w, w tańcu latynoamerykańskim, standardowym, więc tam chcemy jechać, chcemy i to jest takie naprawdę spełnienie marzeń nasze, <laughs> że tam pojedziemy.
Uważam, że tutaj można, można się rozwinąć i można zdobywać wysokie miejsca na konkursach międzynarodowych i ogólnopolskich. No, bardzo dobrze się tu czuję.
Poczta Polska uruchamia nową agencję pocztową, która będzie miała siedzibę przy ulicy Nojego jeden. Jak podaje region sieci w Krakowie, od dziesiątego kwietnia mieszkańcy będą mogli korzystać z usług tej placówki od poniedziałku do piątku w godzinach od dziewiątej do osiemnastej, a w soboty od dziewiątej do trzynastej.